Dzień dobry, witam serdecznie u Amatora w kuchni, a dzisiaj najprostsza na świecie zupa pieczarkowa. Bardzo prosta w przygotowaniu, kilka składników i nic poza tym. Także zobaczcie, co będzie nam potrzebne. Główne składniki. Oczywiście pieczareczki. Ja sobie już je przygotowałem, umyłem. Umyłem dlatego, że, że mam wszystko tutaj pozamykane i ona nie nasiąknie. Także są umyte. Nie mogę wychodzić tymczasowo z domu, także mam warzywa suszone, przyprawę do zupy, sól, magi, pieprz i jeden napęd udko z kurczaka. No i oczywiście garnek potrzebny do gotowania zupki. Oprócz tych yy, rzeczy, co wymieniłem, potrzebujemy, będziemy potrzebować jeszcze dodatkowo makaron, obojętnie jaki lubicie, ja mam świderki, śmietanę do zupy, no i jeszcze zależy jak to lubi gęstą zupę, można sobie przyprawić to, yy, zagęścić mąką z wodą. Także to nam będzie potrzebne. Także teraz czekamy i działamy dalej. Napęd przekładamy do gara. To sobie odstawimy na bok na razie. To nam będzie w późniejszym czasie potrzebne. A teraz fajnie pokroimy sobie pieczarki. Ja to robię tak, jak mnie się to podoba, obojętnie. Proszę bardzo. Szybciutko. I tak to później trafi do żołądka, więc wszystko jak u amatora. Ma być przede wszystkim, tak jak mówię, smacznie. Pieczarki kończymy yy, kroić. Taka ciekawostka może. Yy, dlaczego nie obieram pieczarek? Dlatego, że je, yy, mogłem je umyć, ponieważ tutaj mamy całe blaszki zakryte i ta woda nie wsiąknie. Natomiast powinno się obierać, gdy mamy część osłoniętą pieczarki. No ale to jest taka mała ciekawostka. Pewnie każdy wie. Pieczarki za chwilę skończone będą. Dobrze, mamy to skończone. No i co? Teraz trzeba wziąć i dodać wody. Ja od razu dodam te warzywa suszone. Tak jak powiedziałem, nie ma możliwości w tej chwili wyjścia, więc radzę sobie w ten sposób. Proszę bardzo, jakieś mam tutaj trzy i pół litra wody. Także wstawiam to teraz na około pięćdziesiąt minut. Zobaczcie, jak to fajnie wygląda. Na razie. A jak będzie dobrze smakować. Mm. Zakrywamy.
Zupka nam się fajnie gotuje. Ja sobie teraz pozwolę doprawić przyprawą troszeczkę do, do zup i innych pierdół. Trochę soli damy. Trochę soli. Pieprz. Tak jak ktoś lubi, tak sobie to doprawi fajnie. No i przyprawa magi. Też wszystko do smaku. Pamiętajcie, próbujcie, bo to jest ważne w kuchni. Przemieszamy. Ja sobie zaraz skosztuję i Wam zaraz powiem, czy mnie to starczy, czy nie. Jeszcze nie, ale jeszcze sobie doprawię potem. Gotujemy sobie, gotujemy sobie makaronik. Proszę bardzo. I czekamy dalej. Makaron gotowy, odcedzony. Także będzie zupka gotowa, to przełożymy na talerz, a potem nalejemy zupy i zobaczycie, jak to wszystko będzie super wyglądało. Zupa gotuje się już dosyć długo. Ja sobie pozwolę teraz, jak widzicie, jest dosyć rzadka. Pozwolę sobie przygotować w kubeczku zimną wodę. Wsypuję trochę mąki, tak żeby było gęste. Rozszczepiemy to i zupkę wodą z mąką zagęszczę. Nie ma żadnych grudek. Eleganckie urządzenie. I teraz to wszystko wlejemy, zamieszamy. No i na gęstość musicie sobie sami zrobić taką, jaką lubicie. No chyba że lubicie taką wodnistą zupę, to, to bardzo proszę. Ja lubię gęstszą. I już jest fajna. Niech się teraz pogotuje. Proszę. Zupka się fajnie gotuje. Ja sobie jeszcze troszeczkę doprawię solą. Skosztuję. No i ostatnią czynnością, jaką będzie, no to damy tutaj śmietanę. Idealna w smaku. I ostatnia czynność, tak jak powiedziałem. Zostało mi może nie wiem ile tej śmietanki. Zaraz będziemy widzieć. Jedna, dwie, trzy łyżki śmietany w zupełności starczą.
No i teraz to musimy śmietankę musimy zahartować. Nalewamy do śmietany zupki. Narzędziem rozszczepiemy i śmietana wędruje do zupy. No i cały proces gotowania zupy praktycznie dobiegł końca. Teraz jeszcze troszeczkę na wolnym ogniu. Niech się przegotuje. Chwilę dosłownie. I zupa będzie gotowa. Proszę bardzo. Tak wygląda zupeczka. A jeszcze lepiej będzie wyglądała na talerzu. No i to wszystko. A tak prezentuje się zupka w całej okazałości. Proszę bardzo. Na pewno wyśmienicie wygląda i wyśmienicie smakuje. Kuchnia u amatora bardzo prosta. Wszystko super. Polecam. No i co teraz? Muszę skosztować zupki, którą zrobiłem. Proszę bardzo. Jest pyszna. Mm. Po prostu niebo w gębie. Mm. Moja zupa pieczarkowa. Przepyszna i bardzo gorąco polecam do jej zrobienia. Trzymajcie się. Pozdrawiam, amator w kuchni.